Dzień dobry, dotarłem właśnie do gór Derryway w hrabstwie Donegal i to tutaj mam zamiar spędzić swój dzisiejszy dzień. Aktualnie znajduję się pod górą Mokisz, która jest jedną z najpopularniejszych i najwyższych gór w tym regionie i to od niej zacznę swoją dzisiejszą przygodę. Ja nazywam się Michał, a to jest kanał Sunday Walk. Zapraszam. Ścieżka, którą poruszam się w górę, nazywana jest szlakiem górników, ponieważ jeszcze kilkanaście lat temu to miejsce było wykorzystywane do wykopywania kwarcu. Największe wydobycie miało miejsce podczas II wojny światowej i zasilało rynek brytyjski, ponieważ reszta źródeł z Europy nie była dla nich dostępna. Tuż po zakończeniu wojny wydobycie jednak wstrzymano ze względu na nieopłacalność wydobywania tego kruszca w tak trudnym terenie. od strony starej kopalni daje w kość jest naprawdę stromo miejscami no dość niebezpiecznie podróżując w górę napotkałem masę starych maszyn zardzewiałych które przypominają o historii tego miejsca i powoli wkomponowują się w ten krajobraz co ciekawe kiedyś pożerały tą górę a teraz miejscami widać, że to góra pożera je Oh, dotarliśmy do, prawie na szczyt, ale najpierw jest stary kamieniołom. To właśnie stąd wydobywano kwarc. To był kwarc bardzo dobrej jakości, który często był wykorzystywany do optyki. No niewiele z tego tutaj zostało. Kilka opuszczonych maszyn, jakieś dźwigi. To jest, przejdziemy się, się blisko. Myśl, jaka rodzi się w głowie po wejściu na górę, to księżycowy krajobraz. Dookoła są skały. Dookoła wygląda to wszystko tak, jak z nieba zamiast wody leciałyby kamienie. Ładnie. Dobra, rozejdźmy się tu dookoła. My jesteśmy na szczycie góry Mokisz. 666 lub 667 metrów nad poziomem morza. Ciężko stwierdzić, bo różne źródła kłócą się o ten jeden metr. Być może ze względu na kopce, które są rozstawione kopce ułożone z tych kamieni, które są rozstawione po całym szczycie. No, widok piękny, nie ma co. Co ciekawe, jest to jedna góra Mokisz, należy do jednej z siedmiu pod grupy gór e, zwanych tutaj przez miejscowych siedmiu sióstr i jest trzecią co do wielkości górą w tym regionie. Największą jest Erigal, który jest na e, zachodnim stronie, no, który jest po zachodniej stronie tego łańcucha górskiego, i do którego raczej nie uda mi się dzisiaj dotrzeć, ponieważ teren jest trudniejszy niż myślałem. A liczba godzin w ciągu dnia bardzo ograniczona, więc no, sami rozumiecie. Ale nic, pora na jakieś śniadanie i lecimy dalej. A na horyzoncie widzimy najwyższą siostrę z tego łańcucha górskiego, która wraz ze szczytem Mokiś, na którym jeszcze się znajdujemy są najbardziej popularnymi, a wręcz legendarnymi górami w Irlandii i przy dobrej widoczności takiej jak teraz można je zobaczyć nawet z Dery, a nawet Fermana. Ruszą się wzdłuż grzbietu góry Mokisz, kierując się w dół. I co ciekawe, nazwa tej góry nie wzięła się znikąd, tylko kształt całej tej góry przypomina grzbiet dzika, co po irlandzku właśnie oznacza Mokisz. Taka ciekawostka na koniec tego miejsca. Widokła. ładnie. widok. Trzeba przyznać, że widok jest naprawdę. Ziemski, tym bardziej, że mamy widoczność no, może nie perfekcyjną, ale bardzo, bardzo dobrą. Pasa zejścia z drugiej strony góry jest dużo bardziej łagodniejsza i przede wszystkim bezpieczniejsza, bo, ponieważ można sobie tu spokojnie poradzić yy, bez używania rog. Strasznie tu wieje, ponieważ schodzimy wzdłuż schodzimy do takiej małej doliny którą muszę przejść i dostać się do tej góry po drugiej stronie. Nie wiem, czy w ogóle będziecie starać ze względu na wiatr, ale nic, cały czas poruszamy się do przodu. Trzy godziny zajęło mi obejście całego Mokisz. jestem już na samym dole. Po takim spacerze, idąc asfaltem, normalnie coś niesamowitego dla nóg. Widzę, że z tej strony jest dużo więcej parkingów. Od strony kopalni jest zaledwie jeden na pięć, maksymalnie sześć samochodów. Tu miałem już właśnie trzecie miejsce, gdzie można auto zostawić i jest łatwiejszy dostęp i do Moki, ze względu na, na to, że droga z tej strony jest dużo łatwiejsza oraz na resztę gór. Po prostu można sobie postawić auto po środku i skoczyć w tą stronę lub w tą stronę lub w obie, jak to woli. Dobra, idziemy dalej. O kurde, zegarek. Zegarek mi pokazuje, że mam jeszcze godzinę marszu w jedną stronę, więc nie ma co zlekać przed siebie. Mam dla Was poradę numer jeden. Idąc pierwszy raz, zerkajcie czasem na mapę, ponieważ przegapiłem drogę, w którą miałem wejść i zmarnowałem 40 minut idąc zupełnie w złym kierunku. O tym się zorientowałem do sobie dopiero na samym końcu. Druga rzecz to będzie chyba tylko tyle z nagrywania, ponieważ moje GoPro stwierdziło, że starczy na dzisiaj. I wywaliło wielki napis error. Więc nagrywam to już z telefonu i powoli zmierzam w tym kierunku a potem jeszcze samochodu O kurde. Dobra, kawa. Kilka słów na koniec. Chciałem nagrać to na parkingu znajdującym się pod podnóży góry, ale nie szło. Tyle samochodów i jeszcze więcej ludzi, że nie było w ogóle możliwości jakkolwiek yy, nagrać. Nawet jak podchodziłem do samochodu, to je, je, jeszcze nie doszedłem. A już miałem gościa co próbował wjechać na moje miejsce. Tak więc <laughs> takie, za, takie zainteresowanie tym miejscem. Yy, co, nam, co chciałem powiedzieć? Aha, jeśli kogoś naprawdę interesuje wejście, yy, ciekawe wejście na, na Mokieś, i które nie jest, nie jest zbyt łatwe, to polecam od strony yy, starego, starego Kamieniomu. A jeśli kogoś bardziej yy, interesuje Ścieżka, gdzie większość drogi jest stabilny grunt pod nogami i trochę łagodniejsza do wejścia, no to, no to polecam zachodnią, zachodnią stronę wejścia. Polecam wejście od zachodniej strony. No i chyba tyle. Nie miejsce naprawdę, godne polecenia. Na pewno wrócę tam nieraz. Może w przyszły weekend uda się zacząć od miejsca, do którego doszedłem tym razem i nie pomylić, <laughs> nie pomylić drogi. A tak poza tym, no to, to wszystko na dzisiaj. Dziękuję bardzo za oglądanie i miłego dnia. Trzymajcie się, hej!